Cześć! Witam Was ponownie na moim kanale, ja jestem Magda i zapraszam Was dzisiaj na haul. Będzie to haul znowu za wysoką kwotę, bo znowu wydałam około 1000 zł. Tym razem zamówiłam głównie odzież wierzchnią, czyli jakieś płaszcze, jakieś marynarki, kurtkę. Głównie staram się coś właśnie takiego teraz na wiosnę, gdzie już robi się teoretycznie trochę cieplej, więc możemy pomału wskakiwać w wiosenną odzież, także stwierdziłam, że po prostu zajmiemy się dzisiaj odzieżą wierzchnią. Mam dosłownie trzy rzeczy takie spoza kategorii, ale to już tak pokażę dodatkowo na koniec filmu. Więc przejdziemy do tematu. Zamówienie jest z House'a, więc sieciówka taka ogólnodostępna, głównie młodzieżowa, ale widzę, że też bazują na takie osoby naprawdę już dorosłe, nie tylko, wiecie, takie bardziej młodzieżówki, jeżeli chodzi o ubrania, tylko takie też bardzo już eleganckie. Więc starałam się dobrać to tak bardziej, co jest teraz, że tak powiem, w modzie, ale też chwyciłam się czegoś innego. Głównie zamawiam rzeczy z myślą, żeby po prostu też Wam je pokazać, jak wyglądają, jeżeli się zastanawiacie, jak co wygląda przed zakupem, bo na modelce wiadomo różnie, nie zawsze te zdjęcia na modelkach też są, więc sobie ja na zwykłym człowieku, <laughs> czyli na mnie, przymierzymy i zobaczymy, jak to wszystko wygląda w rzeczywistości. No i co, przechodzimy do tematu. A jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to zachęcam do subskrypcji, żeby nic Was nie ominęło. No i co? Przechodzimy więc do pierwszej rzeczy. I w sumie pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, jest to taka marynarka, jednakże ona jest tak, bym powiedziała, gruba, że ona świetnie się sprawdzi w formie płaszczu, więc możemy sobie ją mieć jako płaszczyk. Bardzo fajna marynarka, ma bardzo fajną taką kratkę, bardzo modna. Jest to kolor taki, bym powiedziała, baby blue, coś takiego zgaszonego, ale bardzo ładna. Ja mam ją w rozmiarze M i ona kosztowała 139,99, więc ja sobie ją nałożę i zobaczymy, jak wygląda. Ok, płaszcz wygląda tak. Powiem Wam, że wygląda całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o ten wzór, to naprawdę bardzo mi się on podoba. Bardzo ładna ta kratka, no naprawdę ona mi się bardzo podoba. Powiem Wam, że jest nawet dobra, nic mnie tu jakoś nie upina, nic nie uwiera. Ewentualnie jakbym zamówiła eskę, też by była ok. Tutaj mamy oczywiście guziczek. Możemy sobie zapiąć na guziczek. Bardzo ładny płaszcz. Mamy kieszonki. One chyba nie są imitacją kieszeni, tylko możemy sobie to, tak, możemy sobie tam wyprać, bo jest taka niteczka, więc jak najbardziej na tak. Bardzo ładny płaszczyk, podoba mi się. Dajcie znać, co myślicie. Kolor jest też ładny moim zdaniem. Koniecznie dajcie znać, co myślicie.
A ja przejdę do kolejnej rzeczy. Kolejną z rzeczy, którą mam, to jest taka modna teraz bardzo koszula. Jest to coś taka a la flanelka i ta akurat jest taka troszkę, bym powiedziała, grubsza w porównaniu do poprzednich, które zamawiałam. Kolor też bardzo fajny, oczywiście coś z domieszką fioletu, co jak wiecie, to jest teraz mój <laughs> kolor dominujący. Jeżeli chodzi o rozmiar, to mam ją XS łamane na S i ona kosztowała 119,99, czyli 120 zł bez grosza i zobaczymy, jak będzie wyglądać na mnie. Można powiedzieć, że zakładam koszulę na koszulę. <laughs> W każdym razie ta mi się podoba. Powiem Wam, że mi się podoba. Ona też tutaj ma takie fajne guziczki, bardzo ładne, <laughs> podobają mi się. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o tej koszuli. I ona jest taka, bym powiedziała, krótsza, nie jest długa, bardzo fajna, podoba mi się i jest ciepła, więc na wiosnę super się sprawdzi. No podoba mi się tutaj ta kratka, no to jest bardzo ładny kolor i ona na pewno ze mną zostanie, bo bardzo mi się podoba i jest przede wszystkim bardzo ciepła. Oczywiście możemy sobie zapiąć. No ja mam tutaj pod spodem taką grubszą koszulę, więc tutaj jeszcze ewentualnie możemy sobie przepasać, czy dać na przykład nerkę. Będzie też fajnie to wyglądało. No nie wiem, mi się ona bardzo podoba. Dajcie znać, co myślicie. Ale moim zdaniem jest naprawdę mega. Jeszcze w sumie ciekawi mnie skład tej koszuli i zaraz sobie zobaczymy, co ona ma w składzie, ale jest naprawdę bardzo, bardzo miła i bardzo ciepła. Fajnie, bo też jeszcze mamy zapasowy guziczek, jakby nam odleciał. Jeżeli chodzi o skład, to mamy niestety, ale 100% poliestru, ale naprawdę doskonale imitujący taki, wiecie, taką materiał, taką jak takie koszule te flanelowe, naprawdę mega, jest mega, mega ciepła, więc naprawdę Wam serdecznie polecam na wiosnę, także ona na pewno ze mną zostanie, bo sam kolor po prostu mnie urzekł i strasznie mi się podoba. Kolejną rzecz, co tutaj jeszcze mam, to jest skórzana kurtka ramoneska, więc lecimy do mierzenia. Jeżeli chodzi już o tą kurtkę, to już czuję mega upięcie, więc z tą eską po prostu przesadziłam. Nawet nie będę chyba w stanie się tutaj po prostu dopiąć. No i też ze względu na to, że jestem tutaj twarda w ramionach. Jak widzicie, no tutaj już mnie ona bardzo upina, ale krój jest fajny, podoba mi się. Tutaj mamy oczywiście suwaczek, mamy też tutaj, jak widzicie, rękawki na suwaczek. Możemy sobie, wiecie, odsuwać. Fajna, naprawdę podoba mi się. Przechodzę do kolejnej rzeczy. Kolejną rzeczą, która mnie tak naprawdę zaciekawiła, bo ona była, też bym powiedziała, tania, bo ona kosztowała 80 zł. Mam ją w rozmiarze XS łamane na S i to jest taka bardzo cieniutka wiatrówka i ona tutaj ma te rękawki trochę, bym powiedziała, takie prześwitujące. Myślę, że na czarnej koszuli, o widzicie? Jest to taki materiał prześwitujący. Jest to taka króciutka, taki jak coś jak crop top, coś takiego. Mamy tutaj też Taką gumeczkę możemy sobie ściągnąć i jeszcze bardziej dopasować do talii, więc to jest fajne. Kolor oczywiście <laughs> wybrałam fioletowy, bo bardzo mi się spodobał, więc zobaczymy. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, to jeszcze mamy M łamane na L, więc ja sobie ją założę, bo w sumie jestem jej bardzo ciekawa. Pewnie skład to będzie poliester, no bo cóż by innego. Jeszcze szybko zobaczymy. Tak, tu ona będzie poliestrowa. Widzicie? Troszkę się tam gdzieniegdzie jakby przebija, ale powiem Wam, że jest ciekawa. Dobrze, że nie zamawiałam większej, bo już by była za duża. Możemy śmiało tutaj zakładać coś grubszego, jakiś grubszy sweter, jakąś grubszą bluzę. I tak wygląda po zasunięciu. No tak jak mówię, ona jest właśnie coś na zasadzie crop topu. Ja sobie jeszcze ściągnę te gumeczki. O, widzicie, możemy sobie tak ściągnąć. Ja sobie schowam to od koszuli. Widzicie, jak sobie ściągniemy, to już coś takiego jest na zasadzie crop topu, więc sobie to możemy, wiecie, ściągnąć też całkiem nieźle. No nie wiem, spoko. Trochę 80 zł wydaje mi się dużo. No nie wiem, ale taka ciekawa jest ta kurtka. Przyznam szczerze, że mnie ciekawi. Ani nie upina, ani nic. No bardzo fajna. No ja mam tutaj dłuższą koszulę, więc no wiadomo, koszula będzie mi wystawała. Ale powiem Wam, że w sumie czemu nie? Rękawki są takie luźne, tak jak mówię, no one delikatnie przebijają kolor, ale nie jakoś wybitnie mocno. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Bo w sumie jestem ciekawa, co myślicie. Koniecznie piszcie. Kolejną kurtką, którą też tu mam, to jest taka już baby blue i też ona jest tutaj ściągana na dole, więc też to fajnie mnie, że tak powiem, skusiło. Rękawki mamy troszkę takie, bym powiedziała, szersze i mam ją w rozmiarze M łamane na L. W sumie mogłam kupić trochę mniejszą, bo ona się wydaje dosyć spora. Ona jest coś takiego, ona ma taki grubszy materiał i on jest taki bardziej miękki, coś wpada tak w podobie do sztruksu, coś takiego, sztruksu. Ale naprawdę jest bardzo fajna, podobają mi się tutaj te kieszonki, sprawdźmy, jak będzie wyglądała na mnie. Jak widzicie, ona jest krótsza, bym powiedziała, od tamtej i to w sumie zdecydowanie. Ona jest taka już, jak widzicie, troszkę bardziej szeroka. Oczywiście to też myślę, że zasługa po prostu rozmiaru, który wybrałam. Może jakbym wybrała S, XS na M, S na M, Tak? Nie, XS na S. To może byłaby po prostu, no na pewno byłaby odrobinę mniejsza. Nie wiem, czy by mnie po prostu tu już nie uwierała, ale jak widzicie, ona jest tutaj taka szeroka. Powiem, że mi się podoba. Nie wiem, czy sobie nie wymienię na mniejszą. Zobaczę, czy jeszcze jest online rozmiar mniejsza. Kurde, podoba mi się, na lato byłaby fajna. Jeżeli chodzi o inne kolory, nie pamiętam, czy były. Może były. Dajcie znać, co myślicie, czy dobrze leży, czy nie. Koniecznie piszcie w komentarzach. Lecę do kolejnej rzeczy. Kolejną rzeczą, która, że tak powiem, chyba najbardziej rzucała się w oczy, jest taka parka piękna, wzór kwiatów. Przebijają się na monster i jeszcze jakieś inne kwiatuszki. Nie znam dokładnie tych modeli kwiatów, ale bardzo mi się ona spodobała. Jest, jak widzicie, długa i co najlepsze, ona nie była droga, bo ona kosztowała 160 zł i mam ją w rozmiarze S, więc jak na S jest trochę spora, ale oczywiście tutaj mamy te ściągacze, więc możemy sobie ściągnąć. Ja już przechodzę do mierzenia, bo w sumie jestem najbardziej ciekawa. Fajna jest, podoba mi się. No, fajna. Oczywiście mamy tu rękawki, były chyba podwinięte, może to ktoś po prostu mierzył, ale bardzo mi się podoba, naprawdę mega. Ja sobie tu ściągnę. O. Dajcie znać, co myślicie, ale no podoba mi się, super jest. Kapturek też mamy. Oczywiście to będzie poliestrowe wszystko. Ona jest taka fajna, bo ona jest coś taka ala wiatrówka, więc jest taka też śliska. Ona właśnie świetnie się sprawdzi na takie deszczowe pogody, takie wiecie, bardzo takie wiatrzyste, więc fajnie, bo będzie, wiecie, amortyzować wiatr i nie będzie nam przemakała, wręcz będzie ta woda nam ściekać, bo jest taka bardzo śliska, nie wiem, czy słyszycie. O, widzicie? Więc podoba mi się, ona ze mną na pewno zostanie. Ja sobie jeszcze zasunę. Możemy praktycznie do końca, właściwie tu aż pod szyjkę. O, widzicie? Ale super, bardzo mi się podoba. Dajcie koniecznie znać, co myślicie, ale podoba mi się, naprawdę mi się podoba, więc na pewno będę ją nosić i na pewno ją sobie zostawię. To co? Przechodzimy do kolejnej rzeczy i kolejna rzecz, to można powiedzieć, jest coś takiego dwa w jednym, więc idziemy dalej. Kolejną rzeczą, którą skusiłam się zamówić, jest ta oto kurtka puchowa, ale co najlepsze, jest to kurtka dwustronna, czyli tutaj jak widzicie mamy pierwszą stronę, czyli to będzie taka bardziej turkusowa, taka no właściwie miętowa kurtka, a od spodu mamy czarną, czyli możemy mieć dwa kolory kurtek w jednym, więc to jest naprawdę super. I co najlepsze, ona kosztowała stówkę, więc myślę, że całkiem spoko. Jeżeli chodzi o jej rozmiar, to już Wam powiem. Mam ją w rozmiarze S, S-eczka. Jak na S to jest spora.
Ale fajna, okej, ciepła, jest naprawdę taka bardzo puchowa i bardzo podoba mi się ten tutaj kołnierz, bo on jest taki duży, wiecie, taki teraz fashion, bardzo mi się podoba, fajnie, bardzo fajnie wygląda, więc ta strona jest ok, aczkolwiek bardziej ciekawi mnie czarna, no tak się prezentuje z tyłu, jest fajna, naprawdę bardzo, bardzo fajna, bardzo fajnie się zapowiada, więc podejrzewam, że też ją sobie zostawię. Z tym, że najbardziej mnie właśnie ciekawi i właśnie podoba mi się to, że kurtka jest dwukolorowa, więc tak naprawdę gdy znudzi nam się ten kolor, wystarczy, że sobie przełożymy na drugą stronę i mamy już w drugim kolorze, więc nie musimy tak naprawdę kupować dwóch kurtek, a mamy jedną, więc to jest naprawdę super. Przechodzę do obracania. Czarny to czarny, więc zawsze będzie nam pasowała do wszystkiego. No mówię, no kołnierz, on mi się najbardziej z tego wszystkiego podoba. Jest taki naprawdę fajny. Jak go zasuniemy, no to może nam zakryć buzię i teoretycznie może też <laughs> służyć nam jako maseczka. Nie no, żartuję. Mam nadzieję, że ten czas już w końcu przeminął i wszyscy będziemy zdrowi i już nie będzie trzeba nosić tych maseczek. Jak na S jest ona dosyć spora. Ja mam jeszcze tutaj luz i tutaj jeszcze mamy ściągacz. Możemy sobie też ją ściągnąć i ona nam się fajnie dopasuje. Ona jest do połowy pupy. Tak, ona sięga do połowy pupy. No mówię, podoba mi się, bardzo mi się ona podoba, więc na pewno sobie ją zostawię. Mamy kieszonki. O, bardzo pojemne, fajne. No nie wiem, no mi się najbardziej podoba ten kapturek. Dajcie znać, co myślicie. I zostały mi w sumie trzy ostatnie rzeczy. To już takie poza odzież wierzchnią, ale bardzo mi się ta kurtka podoba. Naprawdę fajnie, że jest <laughs> dwustronna. Dobra, przechodzimy do ostatnich rzeczy. Mam tutaj taką skórzaną spódnicę. Niestety ja się w nią nie wcisnę, bo w pasie jest po prostu na mnie przymała. Ja mam ją w rozmiarze M i ona kosztowała 90 zł, więc całkiem sporo. Jak widzicie, ona jest w takim pięknym kolorze takiego jasnego brązu. No, myślałam, że sobie ją będę zestawiać i ciekawa w sumie byłam, jak ona by wyglądała na mnie, jeżeli chodzi o takie skóropodobne rzeczy. Jeżeli chodzi tutaj o suwaczek, to mamy taki malutki suwaczek, on jest też w kolorze spódnicy, więc ładnie nam się, że tak powiem, schowa i nie będzie nic nam wystawało. A z przodu mamy taki ozdobny suwaczek, bardzo też ładny, także myślę, że do wielu stylizacji naprawdę będzie pasowało. Są to spodnie takie paperback, one są takie szerokie, jak widzicie, i nogawki też są takie szerokie. Ja tutaj też będę miała problem z nimi, jeżeli chodzi o zapięcie się, z tego co widzę. Mam je w rozmiarze M i one są z takim, bym powiedziała, one są z wyższym stanem, więc tutaj dlatego ja je wtedy zamówiłam i one kosztowały 100 zł.
Jeżeli chodzi o tutaj wykończenie, to jeszcze mamy taki paseczek, bardzo fajny, bardzo mi się podoba, no ale niestety są na mnie niedobre i po prostu też wiem, że one mnie 3 razy bardziej poszerzą ze względu na nogawkę, bo ona jest bardzo, bardzo szeroka, wpadają coś takie a la boyfriendy, więc przejdę już do ostatniej rzeczy. Jest to taka szmizerka, jest ona w kolorze oczywiście fioletowym. Tutaj ma takie fajne guziczki, jest tutaj ściągana w pasie. Ma też takie rękawki 3/4 i one powinny sięgać gdzieś do łokcia, tak podejrzewam. Ja sobie ją przymierzę i zobaczymy, jak wygląda. Troszkę się wyszczuplimy na wizji. Kolor naprawdę jest dla mnie przepiękny, bardzo mi się ona podoba. Tylko ze względu, no niestety na te rękawy ja ją po prostu muszę zwrócić, bo te rękawy mnie trochę irytują. Mamy tutaj gumeczkę i może jak one by nie miały tej gumeczki, albo ewentualnie może bym poprosiła krawcową, żeby mi te gumeczki po prostu, może jakby mi po prostu krawcowa usunęła te gumeczki i wiecie, zrobiła tutaj takie fajne podszycie i ten rękaw po prostu tak spadał luźno, to myślę, że to by było pięknie wtedy. Ja się jeszcze nad tym zastanowię, czy jej po prostu nie zostawić i właśnie wykombinować coś w tym stylu, no bo tutaj jak ta gumeczka mi to ściąga, to mi się to w ogóle nie podoba. Wolałabym, żeby to tak spływało luźno, albo ewentualnie jakby była z długim rękawem, to już w ogóle bym na stówę sobie ją zostawiła. Jeżeli chodzi o sam krój, naprawdę bardzo ładna, podoba mi się. Mam pod spodem spodnie, bo mam dużego siniaka na kolanie, które mam rehabilitowane, bo miałam nakładane takie odsysające gumowe takie jakby piłki, które, że tak powiem, amortyzują ból podczas ćwiczeń, więc po prostu nie chcę Wam pokazywać mega sinego kolana, więc tutaj muszę mieć spodnie pod spodem i no, podoba mi się. Tutaj mi się ogólnie podoba, to fajnie tak ładnie opada, bardzo taka subtelna, a tutaj mi się podobają też te guziczki, są bardzo takie delikatne, takie trochę wpadające w takie drewniane, ale jest to plastik, więc oczywiście mam tutaj też kieszonki, takie właściwie oprawki, jakby kieszonki, ale kieszonek stricte nie ma. No mówię, kolor tak naprawdę mnie najbardziej skusił. Dajcie znać, co myślicie i czy Wam się podoba. Ok, jestem już w swoich ubraniach, już po przymiarkach. Dajcie koniecznie znać, co Wam się podobało. Zostawię sobie tą kurtkę dwustronną, zostawię sobie tą parkę, na pewno tą baby blue, co tutaj wisi. Zostawię też sobie sukienkę, tak jak mówię, poproszę krawcowo, żeby mi po prostu ją fajnie przerobiła, jeżeli chodzi o rękawki. I piszcie mi koniecznie, co myślicie o tych ubraniach w komentarzach, czy coś z tego macie, czy może zamierzacie kupić. Koniecznie dajcie mi znać, bo jestem bardzo ciekawa. No i cóż, to by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nic Was nie ominęło. A ja się z Wami żegnam i widzimy się już, mam nadzieję, w kolejnym filmie, także Trzymajcie się ciepło. Pa!